No lepiej i tak nie będziesz wyglądała.
Nie, jest okropnie. Witajcie na kanale Pi Książki!
Razy książki!
Witamy Was w podsumowaniu czytelniczym maja.
Kwietnia.
Kwietnia. Teraz mamy maj, 3 maj. Wiwat maj, 3 maj.
A śpiewa się Wiwat? Bo ja zawsze śpiewałam Witaj.
I tak, i tak.
Aha.
I właśnie chcemy Wam pokazać, co przeczytałyśmy w kwietniu. I od razu namówiłam Oliwię, to moja pierwsza książka, Oliwii nie, ale pierwszą książką, jaką ja przeczytałam, a Oliwia troszkę później, to jest książka, o której mówiłyśmy już na kanale, czyli Wschód Słońca w dniu dożynek.
A możesz mi wszystkie dać.
Kolejna część Igrzysk Śmierci napisana przez Suzanne Collins. Książka prześwietna, obie ustaliłyśmy, że to jest najlepsza książka tego miesiąca. Genialna. Im dalej w igrzyska, tym lepiej. I jeśli chcecie więcej, długo się rozgadywałyśmy na temat tej książki, zapraszamy do filmiku.
Tak, dobrze. Jako pierwszą książkę w kwietniu przeczytałam o kocie, który ratował książki, czyli literatura azjatycka, troszkę taka bajka dla starszych dzieci, ale nie do końca. Mówi o chłopcu,
Był kotem.
który po śmierci dziadka zajmuje się antykwariatem. No i pewnego razu przychodzi do niego kot, który mówi, że ma tajną misję i jak chce, to musi mu pomóc uratować książki. No i tam są różne właśnie przygody, już mam drugą część, więc jak będę miała tylko czas,
I dostałam od Oliwii tą książkę.
to sięgnę, bo bardzo fajna, bardzo polecam. Dobrze. Gdybyś nie istniała. Tą książkę dostałam od wydawnictwa i wzięłam ją tylko ze względu na to, że bardzo mnie zaciekawiła, ponieważ to jest historia młodego ojca. Chłopak ma 26 lat, ma małą 5 chyba letnią córeczkę, czy coś takiego. I sytuacja jest taka, że jego żona zginęła w wypadku. No i mijają 2 lata, a on jeszcze nie do końca nie może się z tym pogodzić. Trochę idzie w pracę, trochę właśnie w tą opiekę nad córką, aż pewnego razu poznaje przedszkolankę, no i zaczynają ze sobą rozmawiać i widać tutaj właśnie te jego wewnętrzne dylematy, dramaty, ale też jest perspektywa głównej bohaterki, która po prostu też to wszystko przeżywa. I powiem Wam szczerze, bardzo mi się podobała ta książka. Nie oczekiwałam jakiegoś wow, a no naprawdę książka mi się podobała, więc ją polecam.
Nieco poruszająca, ale też nie z tych takich poważniejszych.
Dobra, ja nie pamiętam kolejności, ale jedną z kolejnych książek, jaką przesłuchałam tym razem, to jest Najdłuższa podróż Nicholasa Sparksa. I to już jest trzecia książka Nicholasa Sparksa. O, tutaj jest Sparks Oliwii. To jest trzecia książka Nicholasa Sparksa, którą przeczytałam i chyba jest moja ulubiona, jak na razie do tej pory. Opowiada ona o... W ogóle są trzy perspektywy, ja Ci mówiłam to, nie?
Tak.
Są trzy perspektywy. Pierwsza perspektywa, jak on... Aira, tak, miał Aira na imię. Perspektywa Airy, który jest starszym człowiekiem, bo już ma coś pod 90 i on utknął w samochodzie, bo miał wypadek i utknął w samochodzie i wspomina. No i przechodzimy do dwóch kolejnych perspektyw. <laughs> Ile tych imion ostatnio? Sofii i...
W opisie nie ma?
Sofii... I Sofii... Kurde, nie ma właśnie. I Sofii... <laughs> Sofii... I Luka. Dobra. Sofii i Luka. No jak to Sparks. Jest po prostu historia miłosna. On ją ratuje w barze przed jej byłym chłopakiem. On jest ujeżdżaczem byków, ona jest studentką sztuki i ta sztuka ma największe właśnie znaczenie w tej książce. Bardzo fajne, przyjemna historia miłosna. W ogóle najlepsze, co mnie interesowało, jak ta historia Airy się połączy z Lukiem.
Z Sofią i Lukiem.
Tak, mam nadzieję, że Oliwia też przesłucha niedługo tą książkę i będziemy mogły więcej porozmawiać. Tak, w ogóle co zauważyłam w Nicholasie Sparksie, te historie miłosne są powtarzalne.
Tak.
Zawsze coś jest z majątkiem i z pieniędzmi.
I zawsze ktoś umiera.
No tak. Bez spoilerów, ale tak. Bardzo moja ulubiona książka, jak na razie Nicholasa Sparksa.
O. Kolejna książka, którą przeczytałam, Podzieleni. I o mój Boże, kocham. I love it. Po prostu to jest coś niesamowite. Ja kiedyś, chyba w ogóle w zeszłym roku, zaczęłam czytać Podzielonych, gdy na targach w Warszawie był Szasterman, ale no jakoś odłożyłam i stwierdziłam, nie, to jest ten czas, gdzie wracam do tej książki i chcę ją przeczytać. I po prostu pochłonęłam ją i czytało się błyskawicznie i po prostu była genialna. I najlepsze jest to, że jak kończyłam czytać tę książkę, to ja musiałam, nie, ja muszę wiedzieć, co jest dalej. I akurat pojawiła się wielkanocna promocja i kupiłam wszystkie pozostałe tomy.
Tak? Szkoda, że nie napisałeś.
No bo to było takie spontaniczne.
No wiem, ale wiesz co, ja chyba pożyczę sobie do tego filmiku, co teraz nagrywam, wiesz?
Ale dobrze, ale uwielbiam. Kosiarzy też, ale szczerze mówiąc, nie wiem. Chyba jak przeczytam całą serię Podzielonych i całą serię Kosiarzy, to wtedy zdecyduję.
Ale teraz ci się podzieleni lepiej podobają, tak?
Ale Podzieleni bardzo mi się podobali, chociaż Kosiarze też. Dlatego mam takie rozdarte serduszko. Ale no jest coś fenomenalnego. Ogólnie szybki zarys. To jest dystopia i są jakieś ponad 100 lat do przodu, albo i więcej, nie pamiętam jak to było czasowo, ale rząd podejmuje decyzję, że ludzie, jakby dzieci, w sumie dzieci mogą zostać podzielone po 13 roku życia przed 18, czyli do 13 roku życia są bezpieczne, później opiekunowie mogą zdecydować, że oddają tak naprawdę swoje dziecko na po prostu pastwę losu. Zostają dosłownie podzieleni, ich jakieś narządy, części ciała po prostu zostają wszczepione w kogoś innego. I co?
Po co? Po co?
No bo tamci, nie wiem, mieli wypadek, stracili rękę, to sobie mają nową rękę.
Mhm. Aha.
Albo nie wiem, ktoś ma wadę serca, no to sobie bierze od kogoś zdrowego serca.
I ten umiera zdrowy?
I no właśnie to nie do końca jest tak, że oni umierają, bo jakby wszystkie te narządy funkcjonują.
Mhm. Mhm.
Ale no już nie jesteś tym, kim byłeś. No twoje ciało dosłownie zostaje rozdzielone, podzielone. I pamiętam jeden fragment, jak był opisywany podział jednego z bohaterów i normalnie miałam ciarki. Dosłownie jakby umysł funkcjonował do ostatniego momentu. Po prostu był dzielony na kawałki i on był świadomy. To w ogóle było masakryczne. No i tak się wciągnęłam, że właśnie mamy drugą część i będę niebawem czytała, bo wow.
Czy to by była, gdyby nie Igrzyska, to by była najlepsza książka tego miesiąca?
Tak, to by był numer 1. Tak. Światła Północy.
Kolejna część. Tyle.
Tak, już jakby ostatnia obecnie wydana. Życie Haruki. W zeszłym miesiącu Wam mówiłam właśnie o komiksie, o tym komiksie Światła Północy. No i w bibliotece okazało się, że przyszedł nowy tom. Tutaj to jest historia, która dzieje się po tych wydarzeniach. Możemy traktować pierwsze 6 tomów jako zamknięcie pewnej całości, a jeśli ktoś chce wrócić do tego świata, to jest właśnie ta książeczka.
Kolejną książką, jaką przeczytałam, jest Życie Lisy Aisato. I teraz tak, to była najlepsza książka, jedną z najlepszych książek, które dała Oliwia do 2024 roku. I no mi się tak bardzo nie podobała. W ogóle to jest książka, no, każda.
Ja bym nawet nie traktowała tego jako W sensie książki, tylko taki album.
A dasz mi się wypowiedzieć?
Tak ja to traktuję, po prostu mówię.
Dobrze.
Ale bo ty mi zawsze przerywasz, to dzisiaj ja ci przerwę.
Dobra. No, bardziej byłam zachwycona właśnie ilustracjami Lisy Aisato, no bo Lisa Aisato to jest ilustratorka. My ją kochamy z Oliwią. Więc ja bardziej byłam zachwycona ilustracjami i rzeczywiście to pasowało. No i tu są parę etapów życia napisane. I tyle. To były wszystkie książki, które przeczytałam.
A moja ostatnia? Przedostatnia?
Przedostatnia.
Dobrze, to od wydawnictwa SQN dostałam Matylda i Mroczna Pieczęć. To kontynuacja przygód Matyldy. W zeszłym miesiącu opowiadałam o Matyldzie i Tajemnicy Straży.
Tak. Aha, to jest druga część! A ja właśnie się zastanawiam, czemu znowu ją widzę.
Tak, to jest... Tak, bo to jest druga część, to są chyba jakieś kilka tygodni po wydarzeniach, które były w poprzedniej części. Tak, minęło kilka tygodni, nie wiem ile dokładnie. Powiem Wam, że ta książka podobała mi się jeszcze bardziej niż Tajemnica Straży, a ta Tajemnica Straży naprawdę mi się podobała. Ta książka jest bardziej dojrzała. Tutaj więcej się dzieje różnych niebezpiecznych, złych sytuacji. I oczywiście piękne ilustraty Magdy Babińskiej. No, ilustracje.
Ilustraty? Ilustracje. Ilustraty powiedziałeś.
Ilustracje.
<laughs>
Więc <laughs> bardzo Wam polecam, jeśli podobała Wam się Matylda i Tajemnica Straży, to Mroczna Pieczęć też powinna Wam się spodobać. Mi się spodobała bardziej. I ostatnia,
I ty idziesz na spotkanie autorskie?
podobno, Śmierć w blasku fleszy, czyli książka, którą czytałam z okazji DKK i powiem Wam, że to była najgorsza książka w tym miesiącu, jaką przeczytałam. Nie podobała mi się, po prostu stwierdzam, że kryminały komediowe nie są dla mnie, albo po prostu styl Alka nie jest dla mnie, ale no trochę się jakby zanudziłam, niekoniecznie byłam ciekawa, kto popełnił zbrodnię, jak do tego doszło i w ogóle. Czasami fakt faktem śmiałam się na głos, było zabawnie, ale no to było po prostu niewystarczające. I tyle.
To wszystkie książki, które udało nam się przeczytać w tym miesiącu. Dajcie znać, co wy przeczytaliście w kwietniu.
W sumie to w zeszłym miesiącu.
No, w zeszłym. Co wy przeczytaliście w kwietniu i zażegnamy się. Pa!